Cześć. Witajcie w pierwszym filmiku na tym kanale. Mm, nie ma żadnego intra, ani nic, a ponieważ nie jestem jakby doświadczona w tych y, rzeczach. Ale tak postanowiłam, że pierwszym filmikiem na tym kanale będzie mój zwierzęcy przyjaciel. Mm. Powiem wam, że jestem kociarą, mam dwanaście kotów. <laughs> Kocham koty. Ja po prostu w ogóle wszystkie zwierzęta kocham. Um, są fajne. Mam takiego jednego, który akurat koło mnie siedzi niedaleko, którego bardzo lubię. Jest ze mną po prostu wszędzie. No i oprócz tego, że pokażę Wam większość moich kotów, to Wam kilka słów o nich powiem. Więc zacznijmy od pierwszego kota. Tutaj sobie leży. Są zapiski, ale urodziła dzieci. Zaraz Wam też dzieci pokażę. To jest Fany, czyli zabawna, wesoła, zabawna. Bardzo ją lubię. To jest właśnie ten mój ulubiony kotek, ona ze mną śpi, po prostu jest bardzo słodziutka. I tylko tej rasy mam, to są rasowe koty, tylko tej rasy kotki. Bardzo fajne. Ona ma trzy latka. Jest dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące trzynastego roku. Yy, dwunastego roku. <laughs> Eee, kocham, jest piękna. Jest z nami już od dwóch i pół latka. Bardzo ją lubię. Jest taka fajniusia. Miła. Teraz Wam pokażę jej maluchy. Ma pięć małych kotków, cztery dziewczynki i jednego chłopca. A więc pokażę Wam małego kotka. Może troszeczkę miauczeć, ale to nie szkodzi. Tutaj właśnie mam tego małego koteczka. To jest <laughs> taki malutki. Jeszcze tak. Ma troszkę otwarte, ma troszkę otwarte oczka i nazywa się Greta. To jest dziewczynka. No to jest jedna z kotków. Wszystkie wyglądają mniej więcej tak samo.
E, mam jeszcze dwie dorosłe kotki i jedna z nich ma jeszcze dzieci. E, czwórkę. Trzech chłopców i jedną dziewczynkę. E, zaraz wam pokażę. Poczekajcie chwileczkę. <laughs> Zaraz przyjdę. Teraz pokażę kotkę, która nie ma dzieci, nie jest w ciąży. Dobrze. To jest mój drugi kot. Dorosły. No ma dwa lata, jest z dwudziestego czwartego grudnia. Nie, z dwudziestego piątego grudnia. Przepraszam. Z czternastego, z piętnastego grudnia. Mylą mi się te daty. Z dwa tysiące czternastego roku. Bardzo ją lubię. Jest kochana, ma na imię Ashley. Bardzo ją lubię. Czekajcie chwilkę. Czekajcie. Mam jeszcze trzecią kotkę dorosłą, której wam niestety nie pokażę, ponieważ ona w tej chwili karmi. Może wam kiedyś pokażę na filmiku ją. Ona po prostu karmi i nie mogę wam jej pokazać. Więc mam nadzieję, że filmik się spodobał. Aha, i ona się nazywa Aizi. Arisa właściwie, ale my na nią mówimy Aizi. Aizusia, Aizuńka <laughs> i tak dalej. Dobrze, więc dziękuję wam za oglądanie bardzo. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak, to łapki w górę, subskrypcja oraz komentarze. Pa!